Ostatni wywiad dzisiejszego wieczoru. Z nami gwiazda, menadżer menadżerów, konsultant konsultantów.
Michał Jędrzejewski, A S T Wrzeszcz, witam wszystkich.
Michu, powiedz mi, jak forma przed sezonem, bo to wasze premierowe spotkanie. Za chwilę zaczynacie. Jak twoja forma, jak forma ekipy?
No, z tego co wiem, chłopaki przygotowywali się, niektórzy w, w klubach, tak, w swoich klubach, niektórzy indywidualnie pracowali nad formą, jak na przykład ja, bo obecnie nigdzie indziej poza P L trzy nie gram i...
Ale puby były zamknięte, Michał.
Hehehe. O tym porozmawiam poza anteną, ale jak już mnie zapraszasz, to bardzo chętnie skorzystam z zaproszenia.
Browar zawsze się przyda. Natomiast no, liczymy w końcu na to, że otworzą puby, restauracje, cała reszta, więc może będzie okazja na to, żeby się spotkać i pogadać, chociaż ty to głównie wozisz ludzi po imprezach. Sam e, zresztą nieraz cię napotkałem. E, znany trójmiejski kierowca, polecam serdecznie. Zawsze dowiezie <laughs> na czas i do domu. To jest najważniejsze, ale wracamy.
I przede wszystkim bezpiecznie, niedrogo, pamiętajcie, piszcie do mnie, Michał Jędrzejewski na Instagramie.
<laughs> Dokładnie. Lecimy dalej, słuchaj. Przedstaw kilku gwiazdorów twojej drużyny, oprócz ciebie oczywiście, bo wiadomo, że jesteś top level, international level i kto jest za tobą? Litwin?
Litwin, Konka na pewno takie decydujące postacie, które jednak, no, można powiedzieć kolokwialnie, ciągną ten wózek już to od dłuższego czasu. Poza tym e, wrócił do...
Kolokwialnie, jak widzę, że wzbogaciłeś słownictwo.
Oglądałem bardzo dużo twoich wywiadów i wzoruję się na najlepszych po prostu.
Dobra, kontynuuj.
E, kontynuuję, wybiliśmy troszeczkę z rytmu. Aha, mówiłem teraz o obrońcy. Tak, wrócił do nas Damian Klawa, który w zeszłym, w zeszłym sezonie e, o, grał tam po prostu na jakimś tam niższym szczeblu, tak, przez jakieś tam małe niedogadania, ale ten tutaj najwyższy dwu, dwumetrowiec, którego widzisz, więc wieża, wieża. No. Oprócz tego mamy nowego bramkarza w drużynie, Bartosz Olszacki. Z Bartkiem znam się bardzo dobrze osobiście, miałem po prostu okazję wielokrotnie oglądać jego wyczyny na dużych bramkach, tak, i wydaje mi się po prostu, może nie jest to zawsze tym dobrym wyznacznikiem, ale wydaje mi się, że jeżeli na dużych bramkach tak dobrze sobie radził, to że tutaj na P L trzy, na tak zwanych piąteczkach również będzie kotem.
A powiedz mi, bo jak wiemy, wasze miejsce jest nie w tej lidze. Eee, czy w tym sezonie to się wydarzy? Będzie powrót?
No, nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo ciężkie pytanie, nawet mi tak łezka się troszeczkę kręci wokół, no bo no, powinniśmy być w tej Ekstralidze, no nie ma o czym gadać, po prostu dwa ostatnie sezony były dla nas, no, nieudane to mało powiedziane. Może...
Pewnie sędziowie was przekręcili, co?
To i wszystko jasne. Miło, że chociaż ktoś to w końcu rozumie, no.
No, oczywiście.
Panie organizatorze, bardzo byśmy prosili tak o zmianę obsady sędziowskiej po prostu. Na przykład Oskar może nam sędziować.
Jasne, nie ma, nie ma problemu. Dla mnie macie awans zapewniony od razu, przy zielonym stoliku oczywiście.
Jak najbardziej.
Powiedz mi, co z dzisiejszym spotkaniem?
Ja, jakie plany? Ofensywa od razu jak zawsze, czy, zrówno, czy taka e, równowaga jednak?
Nie kalkulujemy, mimo że już młodzieńcze lata, można powiedzieć, że minęły, to jednak nasz styl się kompletnie nie zmienił. Dalej chcemy cieszyć się z futbolu, nie stosujemy żadnego murowania, nie będziemy badać przeciwnika. Powiem nawet szczerze, że jak jeszcze w Ekstralidze, oczywiście teraz nie będę mówił, że na zasadzie lekceważenia, bo to nie jest żadne lekceważenie, ale po prostu w Ekstralidze mieliśmy przygotowaną, powiedzmy, na jakąś tam każdą drużynę, tak, oddzielną taktykę, wiedzieliśmy kogo bliżej, komu raczej nie dać za dużo pola do popisu. Tutaj no nie znamy.
Czy Brazyliana raczej będzie znowu?
Wysoki wynik.
Okej. Czy chcesz komuś pomachać, kogoś pozdrowić?
Oczywiście pozdrawiam wszystkich moich znajomych, całą rodzinę, całą moją drużynę, klientów, klientów oczywiście, wszystkie fanki. Kocham was, dziewczyny. No wydaje mi się, że to wszystko.
<laughs> Tu kolega mówi, czy nikogo.
Oskar, i ciebie pozdrawiam, jak najbardziej.
<laughs> Dziękuję.
A jeszcze mam jedno zdanie. Mateusz, jak najbardziej cię pozdrawiam. Mówię oczywiście o Mateuszu Nowaku, tak, czyli o organizatorze, ale nie ustawiaj nam nigdy więcej meczów w momencie, gdy jest Liga Mistrzów, zwłaszcza taki mecz jak dzisiaj, no.
No, co tu wiele mówić. No, Mateusz Nowak też nie jest nieomylny. No, mimo bliski ideału, jak wszyscy wiemy, ale nie, nie, nieomylny.
A jakbyś miał mnie porównać do któregoś zawodnika, który dzisiaj będzie występował na, w Lidze Mistrzów, to bardziej De Bruyne, Neymar, kogo byś tak jakby...
Nie, zdecydowanie De Bruyne, zdecydowanie De Bruyne. Jakby ten, ten pas, takie ostatnie podanie, w ogóle no, znaczy nie wiem, czy De Bruyne w ogóle jest godny tego, żeby cię porównywać ciebie do niego, nie? Jakby myślę, że trzeba nad tym się zastanowić.
Czy, czyli zauważyłeś, że wcześniej byłem rudy, tak? Ale przefarbowałem jakiś czas temu.
Z charakteru. <laughs> Dzięki, stary, do zobaczyska.
Pozdrawiam wszystkich.
<laughs>